Lokując kapitał na zagranicznych rynkach, oprócz samego ryzyka inwestycyjnego musimy brać pod uwagę również ryzyko walutowe. W jaki sposób ono się objawia, kiedy występuje i jak możemy go uniknąć. O tym w kolejnym odcinku kursu inteligentnego inwestowania w E T F. Zaczynamy. Inwestując w fundusze notowane na giełdzie, trzeba rozumieć i trzeba być świadomym ryzyka walutowego, które nie dla każdego jest oczywiste. Ryzyko walutowe pojawia się wtedy, gdy inwestujemy środki w fundusz, którego jednostki uczestnictwa są rozliczane w innej walucie niż w tej, w której dokonywany jest obrót. Może to teraz brzmieć mało czytelnie, ale za chwilę pokażę to na prostym przykładzie. Jak przystało na ryzyko, nie jest ono ani jednoznacznie złe, ani jednoznacznie dobre, bo na ryzyku walutowym można zarówno stracić, jak i też zyskać. Wszystko wynika bowiem z zachowania kursów konkretnych walut wobec siebie, no i różnic, jakie z tego tytułu powstają. W jakich sytuacjach ryzyko walutowe działa na naszą korzyść, a kiedy jest dokładnie odwrotnie? Czy da się go uniknąć, czy da się go zminimalizować, jak z nim walczyć? O tym w dalszej części tego materiału. Sama definicja ryzyka walutowego w przypadku funduszy notowanych na giełdzie może być nie do końca czytelna, dlatego też pokażę to na pewnym, y, przykładzie. Jako ten wspomniany przykład weźmy fundusz notowany na giełdzie odwzorowujący zachowanie najpopularniejszego amerykańskiego indeksu pięciuset spółek technologicznych, czyli S and P pięćset. Jednostki uczestnictwa tego indeks, tego E T F-u są rozliczane w dolarze amerykańskim. Podobnie jak środki, które są inwestowane w spółki na amerykańskich parkietach giełdowych. No i w tym przypadku nie występuje ryzyko walutowe, bo oczywiście pomijamy sytuację, w której dokonujemy przewalutowania z polskiego złotego na dolara, aby zakupić jednostki, e, funduszu. Ale tutaj tego ogólnie pojętego ryzyka walutowego nie ma w takim dokładnie przypadku. Kolejny przypadek, e, będzie bardziej skomplikowany i w nim już to ryzyko będzie zawarte. Drugi przykład to fundusz notowany na giełdzie śledzący ruchy cenowe indeksu Hang Seng, czyli H S I, czyli indeksu, który gromadzi w portfelu pięćdziesiąt czołowych spółek notowanych na giełdzie w Hongkongu. Jednostki funduszu są rozliczane w dolarze amerykańskim, natomiast walutą obrotu jest dolar, dolar hongkoński, ponieważ środki są inwestowane w spółki na tamtejszym parkiecie giełdowym. Co to znaczy? Znaczy to mniej więcej tyle, że w tym przypadku zgodnie z definicją występuje ryzyko walutowe. No ale jakie są jego potencjalne skutki?
Pokażę to na przykładzie. Jednostka uczestnictwa funduszu kosztuje sto dolarów, co przy obecnym kursie U S D H K D, ko-, który wynosi siedem przecinek siedemdziesiąt pięć, przekłada się na siedemset siedemdziesiąt pięć dolarów hongkońskich zainwestowanych w spółki z indeksu <clears throat> Hang Seng. Czyli jest to oczywiście sto dolarów, siedemset siedemdziesiąt pięć dolarów hongkońskich. I na początku, w najprostszym przykładzie, załóżmy, że kurs U S D H K D pozostaje niezmienny i cały czas wynosi siedem siedemdziesiąt pięć. Znaczy to tyle, że wzrost indeksu H S I o pięć procent będzie równoznaczny ze wzrostem wartości jednostek uczestnictwa funduszu również o pięć procent, czyli będą one po tym wzroście kosztować sto pięć dolarów, natomiast nasza inwestycja w spółki z indeksu wzrośnie z siedmiuset siedemdziesięciu pięciu dolarów hongkońskich do ośmiuset trzynastu przecinek siedemdziesięciu pięciu dolarów hongkońskich, czyli o wspomniane pięć procent. Wiadomo jednak, że kursy walut są dynamiczne i no, raczej nie stoją w miejscu, więc przyjmijmy, że dolar hongkoński osłabił się w stosunku do amerykańskiego, no i kurs U S D H K D wynosi teraz siedem przecinek osiemdziesiąt pięć. Indeks tak samo, indeks H S I wzrósł o pięć procent, co zwiększyło wartość naszego kapitału zainwestowanego na giełdzie do wspomnianych ośmiuset trzynastu przecinek siedemdziesięciu pięciu dolarów hongkońskich. Tutaj nic się nie zmieniło. Ale w tym samym czasie dolar amerykański się umocnił do siedmiu przecinek osiemdziesięciu pięciu, co znaczy, że osiemset trzynaście przecinek siedemdziesiąt pięć dolarów hongkońskich jest warte w tym momencie dokładnie sto trzy dolary i sześćdziesiąt sześć centów. sto trzy dolary i sześćdziesiąt sześć centów, e, wyliczając to oczywiście w dolarze amerykańskim. No i jak nie trudno zauważyć, indeks docelowy, czyli ten indeks H S I, wzrósł o pięć procent, no ale wartość uczestnictwa, wartość jednostek uczestnictwa naszego funduszu, które są wyceniane i rozliczane w dolarze amerykańskim, wzrosła tylko o trzy przecinek sześćdziesiąt sześć procent. No a wszystko przez to, że w międzyczasie amerykański dolar się umocnił w stosunku do dolara hongko-, hongkońskiego. Gdyby jednak, załóżmy sytuację odwrotną, dolar amerykański w tym samym czasie zaczął się osłabiać w stosunku do hongkońskiej waluty, to byłby to dla nas scenariusz odwrotny, czyli pozytywny. Załóżmy, że kurs U S D H K D spada z siedmiu przecinek siedemdziesięciu pięciu do siedmiu przecinek sześćdziesięciu pięciu. No i tak samo indeks H S I analogicznie rośnie o pięć procent, czyli wartość zainwestowanego kapitału w dolarze hongkońskim wzrasta z siedmiuset siedemdziesięciu pięciu do ośmiuset trzynastu przecinek siedemdziesięciu pięciu dolarów hongkońskich.
No i to przekłada się, biorąc pod uwagę kurs siedem sześćdziesiąt pięć, kurs, do, kurs dolara amerykańskiego do dolara hongkońskiego, to przekłada się na kwotę stu sześciu dolarów i trzydziestu siedmiu centów. Mówimy oczywiście o dolarach amerykańskich. I to znaczy tylko i wyłącznie to, że indeks docelowy H S I wzrósł o pięć procent, no ale wartość naszej inwestycji, wartość naszej jednostki uczestnictwa wycenianej w dolarze amerykańskim wzrosła o sześć przecinek trzydzieści siedem procent, czyli więcej niż indeks docelowy. I tutaj doskonale widać, że ryzyko walutowe jest czymś realnym, ale może być dla nas zarówno korzystne, jak i niekorzystne. I tutaj trzeba to zawsze wziąć pod uwagę. No i warto też pamiętać, że nawet gdyby cena indeksu docelowego się nie zmieniła, gdyby stała w miejscu, a jednocześnie kurs dolara się umocnił, to wartość jednostek uczestnictwa też by się zmniejszyła i też bylibyśmy na tym teoretycznie stratni. Gdy indeks będzie spadał, a jednocześnie dolar umocni się w stosunku do dolar amerykański, umocni się w stosunku do dolara hongkońskiego, no to nasza strata będzie większa niż procentowy spadek indeksu. No i to oczywiście działa w dwie strony, co mam nadzieję, że wytłumaczyłem dość, e, czytelnie. Istnieją też E T F-y, które inwestują środki na giełdach z różnych krajów z całego świata, na przykład takie, które replikują indeks M S C I World. E, w różnych walutach te środki są inwestowane, bo są to różne parkiety giełdowe i co dodatkowo komplikuje kwestię tego wyliczenia dokładnego ryzyka walutowego, ale za to zwiększa naszą dywersyfikację. Inwestując w fundusz notowany na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, replikujący zagraniczny indeks, na przykład taki Lyxor S and P pięćset, również jesteśmy narażeni na ryzyko walutowe, bo dochodzi tutaj do sytuacji, w której mm, jednostki uczestnictwa są rozliczane w innej walucie niż inwestowane są środki. W tym momencie warto zadać sobie pytanie, jak uniknąć ryzyka walutowego? Czy jest to w ogóle możliwe i też czy warto to robić? Najprostszym rozwiązaniem na uniknięcie ryzyka walutowego jest po prostu unikanie inwestycji w fundusze, które mają inną walutę rozliczeniową i inną walutę, na którą obracają środkami. Czyli po prostu wybieramy fundusze, w których nie występuje ryzyko walutowe. Najprostsze rozwiązania są najlepsze. No ale już tak bardziej poważnie, istnieją E T F-y przynajmniej częściowo redukujące ryzyko walutowe poprzez tak zwany hedging walutowy, czyli currency hedged E T Fs. Tak można wyszukiwać tego typu, mm, fundusze. One dokonują re-, tej redukcji ryzyka walutowego poprzez comiesięczne otwieranie przeciwstawnych pozycji na parach walutowych z wykorzystaniem kontraktów terminowych forward, a czasami futures.
I to jest właśnie hedging walutowy. No i inwestorzy mogą również samodzielnie przeprowadzać tak zwany tak, taki hedging, e, mając jednostki uczestnictwa o wartości na przykład dziesięć tysięcy dolarów w E T F-ie rozliczanym i obracającym środki w dolarze amerykańskim, możemy się zahedżować przeciwstawną pozycją, czyli otworzyć w tym przypadku pozycję za pomocą kontraktu, pozycję krótką U S D P L N o wolumenie dziesięć tysięcy dolarów. To jest taka najprostsza, najprostsza droga na uchronienie się przed ryzykiem walutowym. Pamiętajmy też, że inwestując na przykład w fundusze rozliczane w dolarze i inwestujące w amerykańskie giełdy, czy fundusze mm, inwestujące w euro i rozliczane w euro, musimy liczyć się z wahaniami kursu U S D P L N czy euro P L N i wliczyć koszty przewalutowania, co również jest pewnym rodzajem ryzyka walutowego i dodatkowymi kosztami. I w takiej sytuacji mocny złoty jest dla nas korzystny przy zakupie rozliczanych w dolarze czy w euro jednostek uczestnictwa. Natomiast słaby złoty jest dla nas bardziej korzystny wtedy, kiedy te jednostki uczestnictwa w walucie obcej sprzedajemy. Jak zapewne wiesz, partnerem naszej serii, czyli kursu inteligentnego inwestowania w E T F, jest platforma FINAX, która daje dostęp do funduszy notowanych na giełdzie na całym świecie wraz z usługą robodoradztwa, czyli dostosowywania portfela do Twoich indywidualnych potrzeb. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie przed ryzykiem walutowym, to FINAX stosuje pełne zabezpieczenie w stosunku do euro za pomocą hedgingu walutowego w przypadku funduszy E T F, które inwestują w obligacje. Natomiast w przypadku funduszy E T F inwestujących w akcje spółek giełdowych nie ma zabezpieczenia przed ryzykiem kursowym. Są one rozliczane w euro, jednak platforma daje możliwość dywersyfikacji na ponad trzydzieści walut, bo środki są inwestowane na różnych parkietach giełdowych, co samo w sobie daje tak dużą dywersyfikację, że jest to skuteczne obniżenie potencjalnego ryzyka walutowego. Dzięki temu, że nie ma tego hedgingu walutowego, to koszty zarządzania są niewielkie. Natomiast do takich kwestii związanych między innymi z przewalutowaniem, FINAX, mimo że jest platformą zarejestrowaną na Słowacji, to ma konto w polskim banku, konkretnie w mBanku, więc dokonując przewalutowania z polskiego złotego na przykład na euro, przewalutowanie jest dokonywane po kursach średnich mBanku, czyli dość korzystnych. I też jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, w jaki sposób FINAX radzi sobie z ryzykiem walutowym i też czy to ryzyko walutowe rzeczywiście jest takim dużym problemem, kiedy jest, a kiedy nim nie jest, na co wskazują dane, To w linku w opisie podsyłam bardzo ciekawy artykuł na ten temat, który myślę, że powinien Was zainteresować. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że był dla Was pomocny, że czegoś się dowiedzieliście. Przypominam, że też w sprzedaży jest dwudzieste pierwsze wydanie naszego magazynu, magazynu inwestorów drukowanego. Szczególnie zachęcam do prenumeraty z kodem rabatowym BESSA aż dwadzieścia procent rabatu na roczną prenumeratę, czyli na cztery wydania magazynu. Dzięki za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym odcinku.